Cześć! Kolejny Nissan na moim kanale, tym razem model Primera w czerwonym kolorze. Samochód jest już po umyciu, przygotowany do polerowania. Pokażę Wam, w jakim stanie jest lakier. Szybka przebitka na drugą kamerę i działamy. Samochód z daleka prezentuje się nieźle, zobaczymy, jak jest z bliska. Odpalamy latarkę inspekcyjną. Bardzo dużo drobnych zarysowań. Gdzieniegdzie większe rysy. Tak jak na przykład tutaj. Pod klamkami dosyć mocne zarysowania. Lakier jest sfatygowany, matowy.
Ostatnio nawet zimą pogoda nas rozpieszcza, a słoneczny dzień to idealne warunki, żeby pokazać Wam, jak wygląda efekt finalny. Nissan był szczególnie wymagającym pacjentem. Największego nakładu pracy i cierpliwości wymagały elementy, które były wcześniej powtórnie lakierowane. Na szczęście kolor czerwony wynagradza godziny pracy, bo na nim szczególnie dobrze widać, jak odzyskuje głębię i nasycenie. Jeśli widzisz, że Twój samochód stracił blask, to zapraszam do siebie, a ja zrobię co trzeba, żeby znowu cieszył oko.